Andrzej Deląg, kierownik i współwłaściciel apteki pod Orłem w Gliwicach, przewodniczący Komisji do Spraw Zawodu Śląskiej Izby Aptekarskiej, czuje się już chyba tutaj jak w domu.
Prawie że, prawie że.
No i dobrze, i cieszymy się bardzo, że
I sympatyczni panowie.
Ale czego brakuje do tego, aby poczuł pan się już w 100% domowo?
tak jest. No kapcie i sofa jeszcze.
To znaczy, ja myślę, że ta wiosna nas trochę zaskakuje, takie zmęczenie trochę przedwiosenne albo już wiosenne. Na szczęście. Ale to jest takie charakterystyczne
Na szczęście mamy z panem stały kontakt i możemy się wielu rzeczy o własnym zdrowiu dowiedzieć. Panie doktorze, mam przed sobą informacje, no wstrząsające, nie ukrywam. Obecnie liczbę chorych na astmę szacuje się na 300 milionów. No przecież to jest niesamowita wprost cyfra.
w skali świata.
Ja wiedziałem, że astma, a co za tym idzie, wcześniej alergia jest chorobą cywilizacyjną, ale jej rozmiary po prostu przerażają, porażają. Astma, która już wrosła w naszą cywilizację, często widujemy osoby, które muszą się w jakiś sposób wspomagać farmaceutycznie, coś tam sobie psikają. Nie zmienia to postaci rzeczy. Jesteśmy na progu wiosny, kiedy to astmatycy będą mieli się nieco gorzej.
Jak pan redaktor zauważył, ułożyliśmy pewien cykl, albo ja zaproponowałem pewien cykl, który niejako wiąże się logicznie z rzeczywistością, która ma związek z naszym klimatem, prawda, zmianami klimatycznymi.
Proszę odebrać i powiedzieć, że chwilowo nie ma pan czasu. Jak <laughs> najbardziej tak.
Albo żona, albo pacjenci. No to są dwie opcje.
Januszku, przepraszam, akurat jestem na wizji, zadzwonię później. Dziękuję.
Drodzy Państwo, radio na wizji to dzieje się naprawdę, jak widać swobodnie tutaj.
Wszystkiego dobrego. A tak a propos kolega, który dzwoni z Łodzi, myśmy trochę zaczęli rozmawiać na temat Lugola i temu podobne, ale to już inny temat poboczny. Też fantastyczny naukowiec. Panie redaktorze, jest to proces, który zafundowaliśmy sobie sami, prawda? Naszemu otoczeniu, naszej geografii, klimatowi i nie tylko. Chemia, chemia, porażająca chemia, zaburzona równowaga i tak dalej, i tak dalej. Teraz nas będzie czekała wiosna i te nasze cudowne zmiany, nie tylko w kolorystyce, nie tylko burza właściwie wyrusza, ta woda już jest, tej wody dużo, rusza ta
Wreszcie, wreszcie.
I znowu alergicy będą mówili, znowu pyli.
zieleń, znowu pyli,
A z każdym rokiem coraz więcej pyli.
ale z drugiej strony na szczęście mamy chyba jednak doskonałych lekarzy i nie tylko lekarzy, farmaceutów, ochronę zdrowia zorganizowaną dosyć dobrze, która podpowiada pewne rozwiązania. I właściwie te stowarzyszenia, nazywa się to GINA, Międzynarodowe Stowarzyszenie Inicjatywa Ochrony Ludzi z Astmą, podpowiada, jak to robić. Podzielili tą astmę na kontrolowaną, częściowo kontrolowaną i niekontrolowaną. I te dwie grupy są opanowane dosyć dobrze. Jeżeli będziemy wiedzieć, jak postępować, jak badać te przepływy swoje układu oddechowego, czego nie robić, co zdecydowanie sobie fundować, to z tą astmą sobie też poradzimy. Ale niestety to trochę kosztuje, a może nawet trochę za dużo kosztuje.
Panie doktorze, spróbujmy usystematyzować wiedzę. Skąd bierze się astma?
I co to jest ta astma? Bo pojęcie używane w społeczeństwie często, ale chyba wiedza na temat definicji tej choroby niewielka.
Jest to odwracalna choroba obturacyjnych górnych dróg oddechowych, a właściwie wiąże się z osłabionym systemem immunologicznym, który reaguje w sposób nadwrażliwy na czynniki zewnętrzne, środowiskowe. Ale astma ma też swoje podłoże genetyczne.
Mhm.
Czyli jeżeli rodzice byli astmatykami, to niestety dzieci w znacznym stopniu dziedziczą. Ale więcej jest tych czynników środowiskowych. Czym się charakteryzuje, jakie są objawy? Przede wszystkim duszność, kaszel, krótki oddech, no i ucisk, takie odczucie ucisku w klatce piersiowej. Jest to czasami porażające, ludzie się wtedy tego boją. Ale jeżeli mamy wiedzę, jak postępować, to my możemy to, można powiedzieć, monitorować. I nawet jak to występuje, to my profilaktycznie stosujemy, tak jak pan redaktor powiedział, psikamy, oddychamy.
Mhm. Tak zwany butanazol, dobrze pamiętam? Tak się ten lek nazywa?
Beta, tak, to są pochodne przeciwzapalnych sterydów niestety, ale tu taka mała uwaga, jeżeli stosujemy te rzeczy, to potem musimy płukać tą jamę ustną odpowiednią wodą bądź innymi środkami, bo tam jest już fantastyczne środowisko, żeby grzybki powstawały praktycznie natychmiast.
Mhm.
Co już sugeruje, następne spotkanie to będzie z chorobami skóry i grzybopodobnymi komplikacjami życiowymi.
Człowiek, który ma problemy z oddechem, człowiek, który przy wysiłku nie ma pełnego komfortu z oddychania, już może podejrzewać u siebie no, lub też przynajmniej zaczynać diagnozować astmę.
Tak, to jest podejrzenie. I dobrze jednak nie rezygnować z tych badań okresowych, które powinny się wykonywać, no niestety co najmniej co raz w roku, w wieku bardziej zaawansowanym nawet częściej. I te badanie spirometryczne, czyli nabieramy dużo powietrza, dmuchamy, już świadczy o tym, czy mamy wydolne te górne i dolne drogi oddechowe, czy nie. To trzeba jednak kontrolować.
Mhm.
Prawda? I wtedy lekarz pierwszego kontaktu z reguły kieruje do alergologa. Alergolodzy umieją to fantastycznie ułożyć, ustawić pacjenta tak, że on może unikać tego najczęściej, mając już pewne zwiastuny i to wystarcza.
Sposoby walki z astmą i sposoby profilaktyki, żeby do takiej astmy nie doprowadzić, żeby nie nabyć tej choroby, to jakie są?
O, najpierw musimy uniknąć wszystkich czynników alergizujących.
Czyli rozumiem, że to niemożliwe jest, żeby całkowicie się wyeliminować.
I to znaczy musimy tam, gdzie śpimy, gdzie przebywamy najwięcej, czyli w domu uciekamy od alergii. Higiena, uwaga na myszy, uwaga na karaluchy, uwaga na żywność, która ma być chowana odpowiednio. Przepraszam, w ciąży będąc też trzeba sobie pomagać i to też może, jeżeli będziemy właściwie postępować, zmniejszyć to narażenie na astmę, prawda? Nie palimy. Jemy oczywiście dużo witaminy E, czyli ryb, niestety ryb, zdecydowanie tych typu łosoś, typu makrela. Wtedy tych czynników prozapalnych, które uwalniają się z tłuszczy, na przykład taką dygresję zrobię, pacjenci albo Pacjentki, które mają nadwagę, dosyć znaczną nadwagę, okazuje się o 66% częściej zapadają na astmę. Że z komórek tłuszczowych uwalniają się substancje prozapalne, które właśnie powodują te zmiany w układzie oddechowym. Jak on jest niewydolny, chociaż oglądaliśmy niedawno Mistrzostwa Świata w narciarstwie, prawda?
Mhm. No więc miałem też o to zapytać, że jak to jest i czy faktycznie to pomaga, bo wczoraj odbierała Justyna kryształową kulę.
No, niesamowicie, niesamowicie pomaga.
Kiedyś rozmawiałem z Robertem Korzeniowskim, który twierdzi, że człowiek chory na astmę, bo nasz czterokrotny mistrz olimpijski Robert Korzeniowski też jest chory na astmę, też zażywa takie oto środki, które wzbudzają tyle kontrowersji.
Przeciwzapalne to.
Twierdzi, że to tylko po to, żeby dojść do 100% sprawności, że nie wychodzimy ponad. Czy to prawda, czy jednak wychodzimy ponad zdecydowanie?
Czy też po prostu mamy dzięki no, wsparciu farmaceutycznemu mamy zwiększoną pojemność płuc i dzięki temu jako sportowcy jesteśmy bardziej wydolni.
Wydolność jest o 20 i nawet trochę więcej procent większa niż inni, którzy nie
Tylko pytanie, czy jeżeli faktycznie sportowiec jest chory, to on zażywając te środki dochodzi do takiej samej formy jak jego zdrowy rówieśnik, kontrkandydat do zwycięstwa, czy wychodzi ponadto, nawet jeżeli zakładając, że jest chory?
Niestety wychodzi ponadto. Wychodzi ponadto.
Czyli nie jest tak, że nawet bardzo chory człowiek na astmę zażywający dochodzi do 100%, tylko ponadto, tak?
No i forma Marit Bjørgen chyba to udowadnia, prawda?
Panie Adam. Tak, tak, chyba niestety tak. Także tutaj lobby, bym powiedział, skandynawskie było na tyle mocne, że ten Symbicort uznano, że jak wyleczyło <clears throat> pacjentkę czy sportowca, to okej, to jest wszystko do przyjęcia. Natomiast wiemy, bo uprawialiśmy kiedyś sport, jak byliśmy zdrowi, to byliśmy zakwalifikowani jako kandydaci na wyczynowca. A jak byliśmy chorzy, no to automatycznie lekarz nas odrzucał.
No tak, ale to znowu będziemy posądzeni o to, że dyskryminujemy ludzi lekko chorych.
Ja miałem coś takiego. Tak, ale w wyczynie sportowym, kiedy jest rywalizacja, to jednak reguły powinny być w stosunku do wszystkich takie same.
Mhm.
Ale to tak na marginesie. Skończyło się dobrze.
Powróćmy
Ale bajecznie wczoraj.
do miejsca, w którym spędzamy najwięcej czasu, czyli do naszej sypialni, bo chyba od niej należy zacząć myślenie na temat swojego zdrowia. W przypadku, kiedy mamy stwierdzoną astmę lub też po prostu jesteśmy alergikami, którzy po prostu na to muszą właśnie uważać.
Tak.
Wszelkie źródła kurzu.
Wszelkie źródła kurzów, wszelkie nieszczelności w ścianach, w oknach i temu podobne. Oczywiście nie zapominajmy, że wietrzymy. Świeże powietrze musi być, wymiana powietrza musi być. Ale te gazetki wokół nas, ten kurz niezlikwidowany, ta, przepraszam, poszewka, która powinna być dwustronna na naszym jaśku, prawda, czy też kołdra tak samo. I to również, znaczy, zawsze odkurzamy dwustronnie, nie jednostronnie. Wszystko musi być pozbawione maksymalnie kurzu. No i <clears throat> wszelkie otwory, nieszczelności to też, można powiedzieć, obce nam myszy, obce jakieś zwierzęta typu karaluchy, tam gdzie, przepraszam to słowo, ale tam gdzie jest żywność, to niestety te zwierzęta nam szybciutko znajdują, mają ten zmysł, ten...
Nie bójmy się tego mówić, bo to przecież bohaterowie tak zwanego drugiego planu. Oni się po prostu zjawiają w naszych mieszkaniach.
Niestety nam towarzyszą od zawsze. Tak samo jak, przepraszam, zwierzęta typu gryzonie, szczury. No one tam, gdzie jest człowiek, gdzie są odpadki, tam one również są. Ale one są nosicielem innego rodzaju, bym powiedział, świata bakteryjnego, który nas uczula. Zdecydowanie nas uczula.
Przepraszam, ale dobrze byłoby również nie zapomnieć o wszelkiego rodzaju insektach. I znowu tu się kłania natura. Jakiś olejek miętowy, jakiś olejek eukaliptusowy robimy z wodą, dezynfekujemy i tego praktycznie też nie mamy. Czyli natura przeciw naturze, ale jednocześnie wiedza i świadomość. System immunologiczny mocno wzmacniamy, staramy się go monitorować, no i przede wszystkim ruszamy się, odpowiednio się odżywiamy i w dalszym ciągu uzupełniamy nie raz, ale nawet dwa razy w tygodniu w postaci ryb, bo to zwiększa naszą, bym powiedział, o 30 i nawet więcej procent zmniejsza naszą zachorowalność na i więc powstające problemy astmatyczne czy alergiczne. Bo przed astmą mamy niestety kupę czynników alergicznych, o których żeśmy mówili, przepraszam za to słowo, dużą ilość czynników alergicznych, które znowu nam nie ubywa, a przybywa.
Ja jestem przekonany, że tam po drugiej stronie przed telewizorami siedzą ludzie, którzy na pewno znają doskonale temat, czy to z autopsji, czy też no, po prostu w swoim otoczeniu mają osoby, które walczą z astmą, walczą z alergią. Pan doktor tradycyjnie już za chwilę usiądzie na naszym dyżurze telefonicznym. Tam na pewno pojawi się masa pytań o alergię, o walkę z astmą. Możecie pana doktora śmiało pytać, a my po dyżurze telefonicznym wszystko podsumujemy.
Bardzo dziękuję za tą część.